Kiedy wrócił, była północ. Był pijany i w złym nastroju. Postanowił, że jeśli Melody nadal będzie w mieszkaniu, wezwie policję i na tym się skończy. Jack siedział za biurkiem. Niedawno rozpoczął dyżur. Ted zatrzymał się i upomniał go za to, że wpuścił rano Melody, ale portier stanowczo wszystkiemu zaprzeczył. Nikt nie wchodził, panie Cirelli. Przecież pan wie, że nikogo nie wpuszczam, nie spytawszy przedtem lokatora. Pracuję tu już sześć lat. Nigdy mi się to nie zdarzyło. Ted przypomniał mu z naciskiem o świadkach Jehowych i skończyło się na pyskówce. W końcu rozwścieczony Ted dał sobie spokój i pojechał windą na trzydzieste pierwsze piętro. Do drzwi miał przyklejony taśmą rysunek. Przez chwilę przyglądał mu się ze złością, a potem go zerwał. To była karykatura Melody. Nie takiej, jaką widział dzisiaj, ale takiej, jaką znał w koledżu. Bystrej, zabawnej, atrakcyjnej. Kiedy mieszkali razem, zawsze ilustrowała kartki, które dla nich zostawiała małymi karykaturami samej siebie. Był zaskoczony, że nadal potrafi tak dobrze rysować. Pod twarzą napisała kilka słów. Zostawiłem ci pamiątkę po sobie. Ted popatrzył ze złością na rysunek, zastanawiając się, czy powinien go zatrzymać. Rozgniewało go własne wahanie. Zmiął kartkę w dłoni i sięgnął po klucze. Przynajmniej sobie poszła, pomyślał. Może już na dobre. Jeśli zostawiła kartkę, to znaczyło, że sobie poszła. Pozbył się jej co najmniej na parę następnych lat. Wszedł do środka, cisnął zgniecioną w kulkę kartkę w stronę stojącego na drugim końcu pokoju kosza i uśmiechnął się, gdy okazało się, że trafił. Dwa punkty, powiedział głośno, pijany i zadowolony z siebie. Podszedł do barku i zaczął robić sobie drinka. Coś tu jednak nie grało. Ted przestał mieszać w szklaneczce. Wytężył słuch. Zrozumiał, że to woda w łazience. Melody nie zakręciła wody. Chryste, mruknął. Nagle przyszła mu do głowy straszliwa myśl, może Melody wcale sobie nie poszła? Może siedziała w łazience i brała prysznic, może odbiło jej na dobre i płakała, albo coś w tym rodzaju. Melody, zawołał. Nie odpowiedziała mu. Tak jest, to była woda. Nie mogło być nic innego. Ale Melody mu nie odpowiedziała.
Melody, jesteś tam? Wrzasnął. Odpowiedz mi, do cholery. Cisza. Odstawił szklankę i podszedł do łazienki. Drzwi były zamknięte. Zatrzymał się pod nimi. Woda z całą pewnością płynęła. Melody, jesteś tam? Zapytał głośno. Melody! Nic, Ted zaczynał się bać. Złapał za klamkę. Obróciła się łatwo. Drzwi nie były zamknięte na klucz. W środku było pełno pary. Prawie nic nie widział. Zauważył jednak, że zasłona w kabinie prysznica jest zasłonięta. Prysznic odkręcono na pełną moc, a sądząc z ilości pary woda musiała być gorąca. Ted odsunął się trochę i zaczekał, aż para się rozproszy. Melody? Zapytał cicho. Nadal nie było odpowiedzi. Cholera, mruknął. Starał się powstrzymać strach. Tylko o tym mówiła, powtarzał sobie. Nigdy by tego nie zrobiła. Ludzie, którzy o tym mówią, nigdy tego nie robią. Czytał gdzieś o tym. Chciała go po prostu przestraszyć. Postąpił dwa szybkie kroki i odsunął zasłonę. Była w środku. Jej nagie ciało spowijały kłęby pary. Nie położyła się w wannie. Siedziała wciśnięta bokiem między krany. Wydawała się bardzo mała i żałosna. Zwinęła się prawie do pozycji płodu. Prysznic był skierowany na nią, na jej dłonie. Podcięła sobie żyły jego żyletkami. Próbowała trzymać ręce pod prysznicem, ale to nie wystarczało, bo cięła w poprzek. Przecież wszyscy wiedzieli, że trzeba to robić wzdłuż. Użyła więc żyletki w jednym miejscu i miała teraz dwoje ust. Oba uśmiechały się do niego, uśmiechały. Prysznic spłukał większość krwi, nigdzie nie było plam. Ale z drugich ust pod brodą nadal skapywały czerwony płyn. Jego stróżki spływały na jej pierś, na wytatuowany tam kwiat. Spłukiwała stamtąd piana wodna. Włosy opadały na policzki mokre i pozlepiane. Uśmiechała się. Wyglądała na bardzo szczęśliwą. Ze wszystkich stron otaczała ją para. Ted pomyślał, że na pewno siedziała tu już kilka godzin. Była bardzo czysta. Zacisnął powieki. To nic nie zmieniało. Nadal ją widział. Zawsze już będzie ją widział. Otworzył oczy.
Melody się uśmiechała. Wyciągnął rękę i zakręcił wodę, mocząc sobie rękaw. Uciekł do salonu, pogrążony w otępieniu. Boże, myślał, Boże, muszę kogoś zawiadomić, muszę to zgłosić, sam sobie z tym nie poradzę. Postanowił wezwać policję, uniósł słuchawkę, ale zawahał się z palcem zawieszonym nad przyciskami. Policja nic tu nie pomoże, stwierdził w myślach. Zadzwonił do Jill. Kiedy jej o wszystkim powiedział, na drugim końcu linii zapanowała całkowita cisza. Mój Boże, odezwała się po chwili Jill. To okropne, czy mogę ci jakoś pomóc? Przyjedź do mnie, poprosił natychmiast. Znalazł drinka, którego przedtem sobie zrobił i przełknął pośpiesznie łyk. Jill zawahała się. Mm, posłuchaj, Ted, nie bardzo umiem się obchodzić z trupami. Może byś przyjechał do mnie? Nie chcę, no wiesz. Nie sądzę, żebym mogła jeszcze kiedyś wziąć u ciebie prysznic. Jill, mówił zdruzgotany, potrzebuję kogoś natychmiast. Z jej ust wyrwał się niepewny, przestraszony śmiech. Przyjedź do mnie, nalegała. Nie mogę jej tak tu zostawić. Wezwij policję, zaproponował. Niech zabiorą ciało, potem przyjedź do mnie. Ted wezwał policję. Jeśli to miał być żart, to mało śmieszne. Ocenił policjant, jego partner patrzył na Teda wilkiem. Żart? Zdziwił się Ted. W pańskiej łazience nikogo nie ma. Powinienem zabrać pana na posterunek. Nikogo nie ma, powtórzył Ted z niedowierzaniem w głosie. Daj mu spokój sam, odezwał się jego partner. Nie widzisz, że jest zalany? Ted popędził do łazienki. Wanna była pusta. Pusta. Klęknął na podłodze i pomacał jej dno. Było suche, zupełnie suche, ale rękaw koszuli nadal miał mokry. Nie, powtarzał, nie. Popędził z powrotem do salonu. Obaj gliniarze przyglądali mu się z rozbawieniem w oczach. Torba podróżna Melody zniknęła spod drzwi. Naczynia wymyto w zmywarce i nie sposób było stwierdzić, czy ktoś robił dziś naleśniki. Ted przewrócił kosz do góry dnem. Wysypując jego zawartość na kanapę, zaczął przerzucać papiery. Niech pan pójdzie się przespać, poradził starszy gliniarz. Rano poczuje się pan lepiej. Chodź, rzucił jego partner. Policjanci wyszli, zostawiając grzebiącego w papierach Teda. Rysunku nie było. Nie było. Nie było. Ted cisnął pustym koszem na drugi koniec pokoju z taką siłą, że aż zabrzęczał, odbijając się od ściany. Wziął taksówkę, pojechał do Jill.
Zbliżał się już świt, gdy Ted usiadł nagle w łóżku. Serce mu waliło, w ustach zaschło mu ze strachu. Jill zamamrotała coś sennie. Jill, zawołał, potrząsając nią. Zamrugała sennie, spoglądając na niego. Co się stało? Usiadła, zasłaniając się kocem. Nie słyszysz? Co mam słyszeć? Zapytała. Zachichotał. Masz włączony prysznic. Rano golił się w kuchni, chociaż nie było tam lustra. Skaleczył się dwukrotnie. Pęcherz mu pękał, ale nie chciał wejść do łazienki. Mimo że Jill zapewniała go wielokrotnie, iż prysznic jest zakręcony. Słyszał go do cholery. Zaczeka, aż przyjedzie do biura. Tam nie było prysznica w łazience. Jill spoglądała na niego jakoś dziwnie. Po przejściu do biura Ted zrobił porządek na biurku i spróbował się zastanowić. Był prawnikiem. Miał sprawny, analityczny umysł. Postanowił rozwikłać tę zagadkę. Pił tylko kawę, całe mnóstwo kawy. Myślał o tym, że nie było torby. Jack nie widział Melody. Nie było trupa, nie było rysunku, nikt jej nie widział. Pod prysznicem było sucho. Nie było brudnych naczyń, był pijany, ale nie przez cały dzień. Dopiero potem, po kolacji. To na pewno nie przez alkohol. Wykluczone. Nie było rysunku. Nie widział jej nikt poza nim. Nie było rysunku. Zostawiłem ci pamiątkę po sobie. Zmiął w garści i wyrzucił telegram od niej. Dwa lata temu pod prysznicem nic nie było. Podniósł słuchawkę. Billy, zażądał, znajdź mi numer telefonu jakiejś gazety z Des Moines w stanie Iowa. Wszystko jedno jakiej. Kiedy wreszcie się dodzwonił, kobieta z działu nekrologów nie chciała mu nic powiedzieć. Zmiękła dopiero wtedy, gdy jej powiedział, że jest prawnikiem i potrzebuje tych danych do ważnej sprawy. Nekrolog był bardzo krótki. Melody zidentyfikowano w nim nie tylko jako pracownicę salonu masażu. Zabiła się pod prysznicem. Dziękuję, powiedział. Odłożył słuchawkę. Potem przez długi czas wyglądał przez okno. Miał stąd wspaniały widok. Widział jezioro, wysoki wieżowiec Standard Oil. Zastanawiał się, co ma teraz zrobić. Czuł w brzuchu gwałtowny ucisk strachu.
Mógł wrócić do Jill. Jeśli zgodzi się go przyjąć, po tym co wydarzyło się nocą, traktowała go okropnie chłodno. Kiedy jechali taksówką do biura, poradziła mu, żeby zgłosił się do psychiatry. Nic nie rozumiała. Nikt tego nie rozumie, chyba że... Znowu podniósł słuchawkę i przerzucił koło notatnik. Nie znalazł numeru ani wizytówki. Oddalili się od siebie aż tak bardzo. Znowu zadzwonił do Billy. Połącz mnie z Random House w Nowym Jorku, polecił, z panem Michałem Engelhartem. Jest tam redaktorem. Ale gdy się połączył, usłyszał w słuchawce obcy, zimny głos. Pan Cirelli? Jest pan przyjacielem Michała, czy jednym z jego autorów? Tedowi zaschło w ustach. Przyjacielem, odpowiedział. Czy Michała nie ma? Muszę z nim porozmawiać, to pilne. Obawiam się, że Michał już u nas nie pracuje. Odparł głos. Przeżył załamanie nerwowe przed niespełna tygodniem. Czy żyje? Mam wrażenie, że zabrali go do szpitala. No wie pan. Może znajdę panu numer. Dziękuję, odparł Ted. Dam sobie radę. Odwiesił słuchawkę. W spisie telefonów miasta Phoenix nie znalazł ani Kay. No pewnie, pomyślał. Przecież wyszła za mąż. Spróbował sobie przypomnieć nazwisko męża. Zajęło mu to sporo czasu. Było polskie. Coś zaczął sobie przypominać. W końcu odszukał je w pamięci. Nie liczył na to, że zastanie ją w domu. Był dzień powszedni i na pewno prowadziła lekcję. Ale po trzecim sygnale ktoś podniósł słuchawkę. Dzień dobry, powiedział. Ani, czy to ty? Mówi Ted z Chicago. Ani, muszę z tobą porozmawiać. Chodzi o Melody. Potrzebuję twojej pomocy. Nie mógł zaczerpnąć tchu. Słyszał chichot. Ani nie ma w domu, Ted, poinformowała go Melody. Poszła do szkoły, a potem ma zamiar odwiedzić męża. No wiesz, żyją w separacji, ale obiecała, że o ósmej wróci. Melody, wydyszał. Oczywiście. Nie jestem pewna, czy mogę jej wierzyć. Wszyscy troje zawsze mieliście problemy z dotrzymywaniem obietnic. Ale może wróci, Ted. Liczę na to. Chcę jej zostawić pamiątkę po sobie.